Witam Was serdecznie. Dzisiaj nietypowa sceneria. Będę z tego miejsca łowił ryby, ponieważ jest bardzo zła pogoda. W sensie, no, mamy teraz długi weekend. To znaczy mamy tak, mamy sobotę, niedzielę i poniedziałek wolny w Norwegii, więc mamy długi kolejny weekend, bo to już drugi weekend z rzędu, który jest długi. I no niestety cały weekend patrzyłem, prognoza jest codziennie, cała tabela od rana do wieczora deszcz, deszcz i deszcz. Teraz trochę, godzina 20 wieczorem troszeczkę się uspokoiło, ale pada co chwilę. 3 minuty, 4 nie pada, pada znowu, więc no nie ma najmniejszej szansy, żebym poszedł dzisiaj gdzieś na skały pochodzić, bo jest tak ślisko, że można sobie zrobić krzywdę. Więc stwierdziłem, że posłużę się dzisiaj moim bilkiem i z samochodziku połowimy na leniucha. Dzięki temu mogę tam sobie też zainstalować kamerę i mogę trochę tak troszeczkę inaczej nagrać to wideo dla Was. Więc zabieram się za montowanie sprzętu i będziemy próbować. Trochę porzucam. Mamy jak zwykle standardowo parę krewetek, ostatnich tam parę sztuk. Próbuję może na krewetkę z dna połapać. Ostatnio tutaj kilka dorszyków złapałem. Zobaczymy, co będzie. Fakt, fajnie, że w ogóle można było się wyrwać i że no, wpadł mi do głowy taki pomysł, że mogę popróbować trochę na leniucha połapać. Także spoko. Dobra, biorę się za montaż zestawu. Pokażę Wam, żeby nie było tematu. Płaski ciężarek. Kawałek wyżej, jak zwykle, kreweta na haczyczku. I potem jeszcze kawałek wyżej, jakieś 60 cm wyżej, będzie lądować następna kreweta. I to jest cały zestaw. Patrzcie, dopiero to zarzuciłem. Już jest branie. Jeszcze nie zdążyło, no dopiero co opadło na dno, jeszcze nie zdążyłem dobrze żyłki naciągnąć. Jeszcze chwilkę.
Jedno branie było, ale przegapiłem i za dużo tego wszystkiego, tych kamer, tego wszystkiego. Ogólnie to jest trudne, ale już o tym mówiłem, nie będę się powtarzał. Stwierdziłem, że nagram wam kilka słów. Nie pada chwilowo, więc mogę sobie pozwolić, żeby sobie ponagrywać na zewnątrz, a nie w samochodzie. No co jeszcze? No widzicie, jest nowe urządzenie. Mam nowego gimbala, którego właśnie używam. Nie wiem, widzicie, że jest stabilniej, tak, że można się poruszać, a obraz jest jako tako stabilny, więc strasznie się cieszę, bo to zawsze zmieni trochę jakość tych nagrań i będziecie mieli stabilniejsze ujęcia. Mam rybkę na bombardę. Zmieniłem metodę, bo na krewetkę brały jakieś małe ryby. Po prostu było jedno branie i po braniu zaraz była krewetka zdjęta. A tu są teraz te małe wargacze takie i one po prostu robią co chcą. I przerzuciłem się na standardowo na moją ukochaną bombardę i muchę. No i drugi rzut i coś się wpięło, ale nie wiem co jeszcze. Nie jest duże. Zaraz zobaczymy, co tu mamy. No, chyba lirek. Dobra, idziemy go odebrać. Tutaj mam taką możliwość. Oczywiście muszę przełożyć tu wędkę górą. Gdzie mam ten podbierak podrozpiąć? O, on już jest w zielsku. O, nie jest duży, nie będę używał nawet podbieraka. Dobra, mam bombardę już u góry. Mały, nie jest duży. Chodź tutaj. Okej. Mamy cię. Dobra, zostawimy tu wędeczkę. O. Nie jest duży, jest taki, ja wiem, może 35 cm, może max 40.
Mamy rybkę. Kolejny Sei. Oj, jaki silny. Kolejny Sei. No. Dobra. Ten tym razem jest zapięty z boku delikatnie. Piękny. Zobaczcie, piękna ryba. Wielkie oczy. Poszedł. Jeszcze nie poszedł. Jest tutaj. Kierunki się kolego pomyliły. Płyń w tamtą stronę. Biedaczek z wrażenia nie może się ogarnąć albo nie chce się rozstać ze mną. Teraz poszedł. Hej, hej.